Ten
Ale ja mówię o studzienkach, no.
po drodze. Patrz, jaki jedzie. Siema. To jest.
Siema! <laughs>
Widzisz, swój człowiek wiedział, o co chodzi. Pokazałeś mu LPG! LPG! <laughs> No co, zaczniemy vloga w takim razie. Przywitajmy się z widzami. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku.
Dzień doberek.
Mamy dzisiaj piękny dzień, także trzeba było sobie coś nagrać fajnego. Ja cię jak wyciągałem, też ci mówiłem, że będę miał temat do pogadania. Ale mieliśmy wycieczkę przed nią, bo pojechaliśmy sobie koło Drezdenka zobaczyć to ten niby opuszczone miasteczko westernowe. To jakieś przybitki ze zdjęć, które porobił Smoku, wam podamy, żebyście mniej więcej coś zobaczyli jako taką zajawkę, a sobie sami przejedziecie do Drezdenka, bo tutaj jest co patrzeć. O, przygodę żeśmy zakończyli na jakiejś tam średniej jakości pizzy. Nie było tak źle. O, tam żeśmy jechali w tamtą stronę, żeby zobaczyć to opuszczone miasteczko westernowe. I co? I jeszcze był park ten dookoła świata, który widać było na początku, jak żeśmy wyjeżdżali przed chwilą. Co to się odbywa?
A, rowerzystę wyprzedzałem.
No. Ale my ten odcinek drogi, co mamy między Stargardem czy między Szczecinem, a żeby tutaj dojechać do Drezdenka, to jest fenomenalna droga. Mówię, że jeżeli będzie ładna pogoda następnym razem, nie będziemy mieli pomysłu, gdzie jechać, to tutaj przyjechać byłoby super. Byłoby super. Jeszcze znaleźć tylko jakieś fajne miejsce z jakąś fajną restauracją, fajnym jedzeniem, takim trochę innym niż domowe. To byłoby super mieć taką metę. Słuchaj, chciałem ci nakreślić taką sytuację. Wyobraź sobie taką rzecz. To jest sytuacja z życia wzięta akurat, jeżeli na przykład o mnie chodzi, ale będziemy też mówili o konkretnym przypadku. Jest taka sytuacja, że ja kiedy sobie kupiłem swój pierwszy motocykl, swojego pierwszego fazerka, nie minęły 2 miesiące od kiedy go miałem w garażu. Już miałem prawo jazdy, akurat miałem motocykl swój pierwszy, nim miałem prawo jazdy, nim je odebrałem. I jest taka rzecz, że się przywitamy, siemanko. I dostaję pismo. Dostaję pismo, jest biała koperta, na kopercie nie ma żadnego znaczka, ale jest pieczątka. I pieczątka parzy w ręce, bo jak pieczątka jest czerwona, no to z reguły wszyscy myślą, że jest urząd skarbowy, więc będzie jakiś problem, zwłaszcza jak się jest właścicielem firmy, nie? No ale się przyglądam bliżej pieczątce i widzę, że jest orzełek w koronie, a pod spodem jest jeszcze napisane MON. No i słuchaj, no sprawa dalej jest już jasna, co dalej będę chciał powiedzieć, bowiem...
No właśnie, chciałem powiedzieć, że już chyba wiem, o co ci chodzi.
No, bo dalej wyciągam pismo.
<laughs>
Oczywiście jak to w wszystkich czasach ostatnio i tych dzisiejszych, i tych tam powiedzmy dekadę temu i 20 lat temu, kiedy my mamy, wiesz, tutaj wolną Polskę, to na samym początku ani dzień dobry, ani pieprz się, tylko od razu cię wszyscy straszą paragrafami, że na mocy takiego i takiego paragrafu sratatata, sratatata, Ja posiadacz takiego i takiego motocykla, tak, że w chwili zagrożenia czy mobilizacji, jeżeli tam, wiesz, coś tam, ja nie pamiętam już dokładnie jak to szło, po cholerę mam się uczyć czegoś takiego, że ja mi między taką a taką godziną, dokładnie w tym i w tym miejscu mam ten motocykl dostarczyć do punktu jakiegoś tam, nie wiem, zbioru, czy nie wiem, czy kolekcji tych wszystkich sprzętów, w razie czego, żeby on uczestniczył, wiadomo, w obronie jakiejś tam, powiedzmy, terytorialnej, czy czegoś tam, nie? No i co? I mieliśmy takie same pisma, żeśmy dostali, kiedy żeśmy kupili samochody dostawcze, które były takie półbrygadowe, półciężarowe. Mieliśmy takie pisma, kiedy żeśmy kupowali sobie samochody terenowe, no bo wiadomo, że one takie wszędołazy, nie? Z napędem 4x4, wysoko zawieszone, nie jakieś tam powiedzmy mega luksusowe, te chyba Lexusy hybrydowe teraz, to przecież to byłoby śmiechu warte, że to jest żadna, żadna wartość tak naprawdę, żeby uczestniczyć w czymś takim, nie? No i co? Od kiedy mam ten motocykl, na którym teraz jadę, tak, Bikinga, no to takiego pisma nie dostałem. Jak odebraliśmy rok temu GSX-era, takiego pisma też nie dostałem. Ale miałem się ciebie pytać, jak ty reagujesz na coś takiego, czy coś takiego żeś kiedykolwiek dostał? I jakie jest twoje zdanie na ten temat? Bo ja swoje zdanie mam, ale zapraszam z chęcią do dyskusji.
A wiesz co, powiem to tak. Na motor to mi tego nie wysłali, bo po pierwsze stary rocznik, oni chyba powybierali te najnowsze, które są.
Aha, chyba tak.
I chyba do tych najnowszych rejestrowanych i zakupywanych w sklepach prawdopodobnie powysyłali. Jak ktoś ma ktoś z drugiej ręki, to podejrzewam, tego nie widzi.
To jest chyba z GUS-u przychodzi, albo wiesz, na zasadzie, że tam urząd statystyczny, wiesz, ma dostęp do tych informacji i się nimi dzieli z MON-em, coś mi się wydaje, nie?
I powiem, że jakby to powiedzieć. Uczucia mam bardzo mieszane. Po pierwsze, nie chciałbym się pozbywać swojego czegoś, na co pracowałem, na co chciałem.
No, to jest naturalna reakcja prawdopodobnie dla wszystkich, którzy takie pismo dostają.
Po drugie, mam pewne wątpliwości, czy akurat w taki towar, taki motor jak twój, byłby przydatny w warunkach wojskowych, wojennych,
No. Czy miałby jakiekolwiek znaczenie, nie?
bo ja jeszcze
Mobilizacyjne? Żadnego prawdopodobnie, ze względu na wagę.
podejrzewam, że nie dokładnie. To jest tylko motor do szybkiego przemieszczenia się z miejsca na miejsce. I myślę, że to nie miałoby sensu. Sens mogłyby mieć odpowiedniki terenowe, czyli adventure.
Wszystkie typu adventure, crossy i tak dalej, nie?
Tak, tak, tak. To tak, z tym to ja bym się zgodził, że takie coś powinno mieć miejsce. Ja dawno temu miałem Isuzu Troopera, bardzo fajną terenówkę, taka duża bestia i to było lat temu, naście.
Mhm. Mhm.
To tam rzeczywiście zgodnie z ustawą mógłbym się podzielić. I teraz dlaczego mam te Moje emocje takie w dwóch stron. Po pierwsze, czy to jest pożyteczne? Jeżeli nie jest pożyteczne, to dlaczego miałbym im to udzielać, tak? Jak w waszym wypadku.
A.
Ja rozumiem terenówkę, która byłaby pożyteczna w warunkach bojowych, nie? Mamy uszkodzone drogi i tak dalej, żeby się przecisnąć, czy motorem, czy pojazdem
Tak. Terenowym.
terenowym, czterokółkowym, czyli dużą puszką.
Mhm.
I ja się z tym zgodziłem, tak? Ja się z tym zgadzam, że jak ja miałem tą terenówkę, to okej. Tak, ale to był pojazd terenowy. Natomiast trudno powiedzieć, bo to jest takie pismo, które nie ma odwzorowania w rzeczywistości, na wypadek W. Ale my tego wypadku W nie mieliśmy do tej pory w ogóle.
Jasne. Od 50 lat.
Dwa. No i bardzo dobrze, ale gdybym, powiem to tak, gdybym mieszkał na Ukrainie, nie?
Mm. No.
I my już mamy obraz tego, co się dzieje na Ukrainie. I gdyby przyszło do mnie wojsko, które walczy tak jak to, które walczy na Ukrainie, kurwa, oddałbym.
Mhm. No widzisz. Teraz słuchaj, o co chodzi, bo było swego czasu, takie pisma podostawali ludzie i jeden notabene z moich znajomych, których mam na Facebooku dodanych, ja nie wiem, czy akurat kolega, no nie będę, powiedzmy, sypał imionami i nazwiskami, żebyście za szybko nie znaleźli, kto to jest kto. Generalnie dostał takie pismo. Tym pismem zainteresował się też taki dosyć, w cudzysłowie, poczytny portal, tak? Ja nie będę dawał nazwy tego portalu, dlatego że generalnie mnie denerwują te artykuły, które oni piszą. Generalnie to są same clickbaity i nie ma tam żadnej treści, która w jakikolwiek sposób mi się do czegokolwiek kiedykolwiek przydała, a tylko mnie reklamami karmią. W każdym razie napisali obszerny artykuł, że takiemu i takiemu koledze pewną Kawasaki, która jest notabene no tak jakby nowszym, młodszym rocznikiem, młodszym modelem od twojej, nie? Że chciało wojsko teraz niedawno zabrać. No i jak zobaczyłem te wszystkie komentarze, które są pod spodem, pod tym artykułem gdzieś na jednej z grup motocyklowych, to powiem ci szczerze, że miałem tylko jeden odruch. Zgadnij jaki.
Nie wiem, zwymiotować na to wszystko?
Tak, miałem ochotę się po prostu wyżygać, dlatego że to jest dokładnie to, co ty mówiłeś, nie? Że ja rozumiem, że to jest motocykl, który jest troszeczkę wyżej zawieszony, on jest bardziej uniwersalny, bardziej wielozadaniowy, tak jak ten mój Fazer, niby motocykl szosowy, ale jednak nim się da wjechać do lasu, wiesz. Nie jest tak nisko zawieszony jak to, jest dużo lżejszy, to jest jednak 600, dosyć żwawa, wiesz, także ona jakieś tam znaczenie, powiedzmy, przy takiej obronie terytorialnej by miała. No i taki motocykl jak twój, Powiem szczerze, że generalnie jeszcze też, bo nawet jakby ktoś się, wiesz, wywalił, no to nie ma problemu się podnieść, wiesz, jest w stanie przejechać kawałek jakiegoś tam terenu troszeczkę trudniejszego, nie ma generalnie problemu, nie? Ale ludzie pisali takie rzeczy, na zasadzie, wiesz, o ja pierdzielę, to jest moje, ja nie będę tego nikomu oddawał, ble, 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 wiesz, się zaczyna. Ja się tak śmiać chcę z tego, że generalnie gdyby nawet wróg przyszedł do nas i by zapukał do naszych drzwi, to taka jedna z drugą, która tyle tego jadu wylewa, wiesz, a na swoich zdjęciach to tylko widać, że się chwali swoimi hybrydami, wiesz, i ona pisze, że ona nikomu tego nie odda, bo ona ciężko na to pracowała, nie po to, żeby jej teraz to wojsko zabrało. Jaki to ma sens, kiedy latają ci nad głową pociski co chwilę, kurna, kiedy siedzisz w kuchni, to widzisz, że inne bloki na osiedlu są wysadzane, to ja wydaje mi się, że ona gdyby widziała coś takiego przez okno, to by wzięła pierwszą lepszą patelnię, żeby sobie nią dupę nakryć, żeby nikt jej nie odszczelił, by spieprzała, gdzie pieprz rośnie tak naprawdę, nie? A nie się zastanawiała, że ona ma motocykl w garażu, co ona z nim zrobi, nie? W tym momencie. Ale mówię ci, tyle tego jadu, tyle takiego bezsensu kompletnego, kiedy tak naprawdę to nie ma najmniejszego znaczenia, nie? Jak ja widziałem, bo też mam znajomych chłopaka, który jest stunterem w Ukrainie, z Kijewa pochodzi i miał przepiękną Yamahę, która była do stuntu przygotowana, no to przecież jak jego mieszkanie dostało, wiesz, mieszkanie, blok, w którym on mieszkał, dostało bombą, to tylko kolektory tak naprawdę znalazł po tym motocyklu. Nic więcej z tego motocykla nie było, nie zostało, nie? Kompletnie. I teraz ja się tak zastanawiam, mówię, że ja to prawdopodobnie, wiesz, bym wziął moje koty pod pachę, wskoczył, wiesz, z jakimiś esencjałami i kartą kredytową, wiesz, i parą jakichś tam gaci, co bym chwycił pod rękę, wiesz, i bym spierniczał stąd, wiesz, żeby w bezpieczne jakieś miejsce, żeby znaleźć jakąś bazę, jakieś cokolwiek, sobie gdzieś tam coś poukładać i ewentualnie wtedy się zastanawiać, czy mi się będzie chciał tutaj wracać do tego kraju i takich głąbów, którzy piszą w ten sposób, bronić, nie? Wiesz, i za nich życie oddawać. Ale generalnie horror, nie? No weź się zastanów, kurna, do licha, że dostajesz, wiesz, dostają pismo tego typu i piszą w takim sposób, że oni nie po to płacą podatki, żeby teraz jeszcze to, co jest ich własnością, to żeby wojsko mi zabierało, nie? Tak jakby faktycznie mieli zaraz przyjść i im zabrać, nie? No ludzie, nie?
No, trzeba po prostu rozgraniczyć, tak? Czy chcemy, żeby ktoś nas bronił, czy mamy to w dupie i spierdolimy, bo dorobiliśmy się tego czy tamtego. Dla mnie, no ja jestem, no może stary rocznik, ale i też zostało we mnie troszkę z patriotyzmu. Jeżeli miałbym siedzieć i bronić tego kraju, a podejrzewam, że robiłbym to, to naprawdę nie wahałbym się w tym momencie. Inna sprawa, jeżeli trzeba by było spierdalać. Ale to jest nasz wybór na dzień dobry.
No tak.
Kiedy jesteśmy w momencie, kiedy coś się zaczyna i dokonujemy wyboru. Albo zabieramy wszystkie możliwe manatki i wyjeżdżamy stąd jak najdalej, albo zostajemy. W tym momencie to nie będzie miało znaczenia, czy my mamy ten motor, czy nie. Dróg nie będzie, paliwa nie będzie. Ludzie, to nie tak.
No właśnie. To nie te priorytety kompletnie.
Zobacz, bo ja pomijam to, czy ja będę chciał bronić tego kraju, czy nie, tak? Ale zwróć uwagę na co innego, że masz samochód, masz motocykl, masz pełno jakiś tam, powiedzmy, no nie wiem, jak to powiedzieć, jakiś tam swój dorobek, tak, życiowy, który żeś nagromadził w mieszkaniu czy w domu. No i teraz jest pytanie, co ty jesteś w stanie na tą osobówkę zabrać, zapakować i co zabierzesz? Nie będziesz już motocyklem uciekał. Bo żadnego znaczenia nie ma motocykl dla ciebie w tym momencie. Pewnie, wiesz, skoczyłbyś w samochód i dla ciebie ważne byłoby, żebyś miał śpiwór, jakieś, nie wiem, czyste koszulki, gacie i tak dalej, nie? Wiesz, motocykl żadnego problemu nie rozwiązuje w takiej sytuacji, tylko je stwarza.
Dokładnie.
Wiesz, ja mam dwa motocykle, nie? I co ja bym zrobił, że bym miał wziąć i te motocykle pakować na busa, którego też jestem właścicielem? No bez sensu, tak? To przecież innych rzeczy nie zabiorę wtedy ze sobą, jak zabiorę tylko dwa motocykle, bo nic więcej nie zmieszczę.
Poza tym te listy, które dostali, to jest tylko takie zawiadomienie, że w razie gdyby, to muszą jak gdyby tą rzecz udostępnić. Kiedyś nie dostawało się takich listów, ale na wypadek wojny wojsko miało prawo zarekwirować nam wszystko, co tylko mieli, bo im to było potrzebne.
Tak.
Krótko i na temat.
Oczywiście.
I nie było znaczenia, czy ty zaraz...
Nawet by wleźli do mieszkania i powiedzieli, że mieszkanie ma znaczenie strategiczne w tym momencie, bo coś tam widać z niego i tak dalej. I co? Nie zaprosisz ich? Nie powiesz im, wiesz, żeby weszli, żeby skorzystali, że coś tam? No bo nie, no to się nie da tak przecież, nie?
Nie ma takiej opcji po prostu.
Poza tym, jeżeli już wojsko nawet by chciało skorzystać z czegoś lokalu, to przecież to nie jest tak, że się równolegle nawet w tej samej rzeczywistości jakieś inne życie odbywa, że ludzie będą, co, spaghetti sobie gotowali, kiedy, wiesz, będzie widziała czołgi za oknem, które do siebie strzelają. No horror w ogóle. Nie rozumiem w ogóle tego myślenia, nie? Co ludzie w ogóle mają w głowach, że coś takiego, wiesz, piszą. A weź się odezwij do takiej jednej, wiesz, drugiej, czy do takich innych ludzi, nie? Ja pierniczę, chłopie, nie? Wiesz, no przyjrzyj się temu wszystkiemu, to jest absurd, to są priorytety w ogóle nie w tę stronę poukładane, nie? Mówię, prawdopodobnie, wiesz, że wziąłbym co mógł zapas, zostawiłbym, wiesz, motocykle w garażu, nawet bym domu, Marek, nie zamykał, bo bym się bał, że by chcieli wejść, coś skorzystać, to mi i tak połowę rzeczy rozwalą. Bym się modlił, że zostawię, wiesz, otwarte drzwi i ewentualnie, wiesz, jak ktoś będzie chciał wleźć, to i tak wlezie, co to jest za problem, żeby rozbił mi, wiesz, drzwi, okno czy cokolwiek, nie, wiesz, nie ma najmniejszego problemu.
No jakby... No wlazł przez okno, nie?
Będzie chciał wejść, to wlezie, wszystko mi ukradnie, splądruje i co?
O.
Będę miał pretensje do rządu? Nie upilnowaliście mi domu, mieszkania. Ludzie, kto tak robi, nie? Jak jest wojna, to się zupełnie innymi kategoriami myśli. To jest na zasadzie survivalu, no.
Tak, i niestety samemu w pojedynkę nie da się jej wygrać.
No. By to było takie proste, nie?
Byśmy polityków wysłali na front. Idźcie się strzelać głąb, jak się dogadać nie potrafiliście. Zostawcie biednych ludzi, nie?
A tak powinno być. No i wszystko by zrobili, żeby się dogadać.
<laughs> No, wszystko by zrobili. Nie, ale generalnie mówię, abstrahując kompletnie od polityki, nie?
Wężykiem.
Mówię, że wracając do tej sytuacji, że awanturować się o to, że MON przysłał ci pismo, że w razie W, że oni wezmą ci, wykorzystają, wiesz, twój motocykl. No jasne, pewnie, bierzcie, kurna. Przecież nie przyjdą z ciekawości, nie wezmą mojego motocykla, żeby się nim przejechać. Oni jakby chcieli coś takiego, to... A myślisz, że jak jest z tymi? Z salonami motocyklowymi, że nie dostają takich pism?
Nam w pierwszym rzędzie to zejdzie. Właśnie z salonu.
Oczywiście. Bo to jest najłatwiej stamtąd przyjść i wziąć. O, stary.
No ale to nie tylko o motory i samochody chodzi, słuchajcie. O wszystko.
Przecież.
Ja się swego czasu zajmowałem krótkofalarstwem. To też było z założenia wiadomo, że gdyby coś, to nasze radiostacje miały być użyteczne i oddane w użytek wojsku.
No.
To normalne jest. W momencie, kiedy mamy zagrożenie. No słuchajcie, pośledźcie trochę wiadomości, filmików, które są z Ukrainy. Zobaczycie, jak to tam wygląda. W jakich sytuacjach i jak ciężko ludziom się tam żyje. Oni nie myślą o tym swoim dobytku, który mieli, czy mieli samochody, czy mieli motory, czy cokolwiek. Oni się cieszą, że w ogóle przeżyli.
Tak, i że mają siebie nawzajem. Jak wyglądają ludzie, którzy, wiesz, przerzuceni zostali przez granicę i swojego kota odnaleźli po 2 tygodniach. Wiesz, to zupełnie nie te priorytety, nie? Mam nadzieję tylko, że wiesz, że to ludziom trochę uzmysłowi, że wiesz, że trzeba to przyjąć po prostu z chłodną głową i tyle, no i już. Ale nie takie mówię na zasadzie, że to rząd wam chce motocykle zabrać, bo to kompletnie nie ma jedno z drugim wspólnego, nic. Nie to, żebym kogoś bronił, mówię, bo ja jak będę przedsiębiorcą, nienawidzę żadnego rządu i każdemu na ręce patrzę, to nie ma znaczenia. Fajny czas. Dzisiaj mamy bardzo fajny czas. Bardzo mi się podoba i pogoda, bardzo mi się podobało to, gdzie żeśmy sobie pojechali.
Będzie wyprzedzał, puść go.
Proszę bardzo, proszę.
Ach, nie wytrzymał. Nerwowy był.
Dobra. Ja tam nie mam zamiaru go gonić. Się delektuję jazdą z moim przyjacielem, jadymy, odpoczywamy, prowadzimy dyskusję bardzo ważną, nagrywamy filmidło, otwieramy ludziom oczy. O, LPG! Oh yeah!
Jeee! <laughs>
A zaśmierdziało paliwem z niego? To jakaś NSR-ka była? Jakiś dwusuw?
No nie wiem, jechał na dopalaczach.
Czas antenowy na kamerach się kończy. Nie będę dokładał kolejnej baterii. Pomału się pożegnamy z widzami. Jedna tylko uwaga do wszystkich. Ludzie, myśleć. Mniej emocji w tym wszystkim, troszeczkę więcej racjonalizmu i będzie dobrze. Będziecie zdrowsi wszyscy, wy i wasze otoczenie.
Nie dajmy się zwariować, bez hejtowania.
No właśnie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
No hej, hej, do następnego.